Tutaj możemy zobaczyć, jakie są jajka, tak? Gniazda. Trochę od tej szyby się odbija. Oraz też jakie są pióra. Tu powinny być króliczki, ale widać nie ma jeszcze ich. A tu są, w tej klatce są, tak? W tej klatce śpią. O, tu jest jeden.
A jak one wejdą do góry?
No zobacz, wchodzą po tej drabince. Tutaj sobie jeden śpi,
Widzę króliczki.
a reszta śpi
No i jeden tam śpi.
w domku.
Jak one wejdą do góry?